W pokoju panny Janki drżą szyby i firanki, jak w szale tam stale gramofon gra. Albowiem panna Janka jest gramofonomanka, od ranka do ranka wciąż gra. Syreny płyty wciąż kupuje panna Janka, pieniądze wszystkie w to pakuje i tak śpiewa wciąż. A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala. Zimą w domu, latem na balkonie, trali tralalala, gramofon gra. I nic mnie nie przejmuje, syreny płyty mam, gdy mnie coś denerwuje, na gramofonie gram. Bo ja kiedy gram na gramofonie, to w gramofonie mam cały ten kram. Sąsiedzi panny Janki, ich żony i kochanki orzekli, nie mogąc po nocach spać. Dość mamy panny Janki, tej gramofonomanki, tu trzeba policji dać znać. Lecz kiedy władza przyszła, rzecze panna Janka, cóż robić lecze, zrozum, ja się boję sama spać. A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala. Zimą w domu, latem na balkonie, trali tralalala, gramofon gra. I nic mnie nie przejmuje, syreny płyty mam, gdy mnie coś denerwuje, na gramofonie gram. Bo ja kiedy gram na gramofonie, to w gramofonie mam cały ten kram. Zmiękł słysząc to surowy, sam pan posterunkowy i biednej dziewicy chcąc radę dać. Tak mówi pannie Jance, tej gramofonomance, a trudno ja będę tu spać. I odtąd co noc grzmi spokoju panny Janki, a drżą firanki pana posterunkowego bas. A ja sobie gram na gramofonie, troli trolololo, troli trolololo. Zimą w domu, latem na balkonie, trali tralalala, gramofon gra. I nic mnie nie przejmuje, syreny płyty mam, gdy mnie coś denerwuje, na gramofonie gram. Bo ja kiedy gram na gramofonie, to w gramofonie mam cały ten kram.